Chcesz się przywitać?
Nie.
Czemu nie?
Siemano.
Stresujesz się?
Nie.
Ja tak.
Czemu?
Nie wiem. <laughs> Dobra, cześć wszystkim. Dzisiaj nagrywamy book haul i tutaj masz patrzeć, jakbyś nie wiedział.
No ale mi wygodniej jest tam patrzeć.
Wiem, każdemu jest wygodnie patrzeć. Nagrywamy book haul z targów oraz po targach, bo dużo książek do mnie przyszło, więc chciałabym wam tutaj je pokazać. No i jako że Patryk był ze mną na targach, ale nie było go dużo w materiale, to wam go przedstawię. To jest Patryk.
Cześć.
<laughs> Patryk był głównym operatorem, tak jak można było zobaczyć.
No wspaniale nagrano.
Nie, wspaniale, <laughs> wspaniałe były, więc tak. No. Ja się troszkę bardziej stresuję nagrywając przy Patryku. Dobra, zacznę najpierw od książki, którą dostałam akurat na targach i to jest Droga do siebie. O, i będę Patryka tutaj zasłaniać, ale trudno, może tutaj będę pokazywać. Jest to książka, którą dostałam od jednej z pań, które brały udział w tej samej rozmowie. <laughs> Które brały udział w tej samej dyskusji na temat książki Żyletkę zawsze noszę przy sobie. I akurat ta pani była o tyle taka kochana, że przyniosła nam egzemplarze swoich książek i jeszcze tutaj podpisała nam takie miłe słówka i to było takie kochane. Teraz ty?
To ja, teraz ja.
Czy...
No nie, no mogę ja w sumie, możemy na zmianę. Widać cokolwiek?
Mhm.
Widać. Ja kupiłem dwa komiksy od Dema. Jeden w sumie wziąłem, bo był za dychę i w sumie nie wiedziałem, o czym jest. A ten wiedziałem, że jest zbiorem Frykasy, tak? Frykasy. Zbiorem najlepszych komiksów tam z ostatnich 5 lat.
Mm.
No i co? To już czytałem, fajne, lekkie. Znaczy lekkie, no jak to ode mnie.
Czyli polecasz, czy nie polecasz?
No, polecam, a tego jeszcze nie tykałem, ale przeglądałem, no to tam
A te frykasy po ile były?
po 3 dychy chyba.
Nie ma ceny z tyłu?
Nie, bo to były takie A nie, jest, 29 zł.
O, okej.
No, to też tak też kosztowały. No i fajne, jak ten, no jak ktoś lubi, no to lubi, jak ktoś...
No i masz takie ładne obrazki, no nie? W środku.
A, tak, fajne autografy jakby.
To może pokażemy. Czekaj, gdzie to jest? O.
No, na pierwsze.
I tutaj był taki przebitek w vlogu, jak właśnie rysował tego kotka, a tutaj też coś jest?
Tu był kaczka chyba, nie?
O.
Kura.
Jest. No takie słodziutkie. Tylko to jest tak taniej wydane, no nie? Jak było za dychę.
No bo to jest taki zeszycik.
No.
No jak była grubsza okładka, to bez sensu. To jest ile? Ze 30 stron.
No w sumie tak. Okej, to kolejną moją książką, którą kupiłam na targach i w sumie pojechałam na targi, bo chciałam kupić tą książkę przed premierą i się udało. I to jest Jak podejść Rozpruwacza. I jest to bardzo piękna książka i Patryk mi ją kupił, bo byłam grzeczna.
Na zeszyt.
Co na zeszyt? Kupiłeś mi ją...
Ta grzeczność.
Nie. Było, że jak będę grzeczna, to mi kupisz i mi ją kupiłeś, więc...
Dlatego mówię, że na zeszyt.
Nie na zeszyt. No i jest bardzo piękna. Ała, uderzyłam się. Jest bardzo piękna, ale tak o nią dbałam podczas podróży, że się zniszczyła. Jakby tak tej rogi się zagięły. A ja bardzo chciałam dbać o tę książkę. No i trochę się nie udało, ale jest naprawdę bardzo ładna. I nie wiem, trochę mam takie mieszane uczucia, czy ją czytać teraz, bo z jednej strony chciałabym ją czytać teraz, ale z drugiej strony jeszcze mają wyjść kolejne tomy i tak nie wiem. Zobaczymy.
Ile ma być tych tomów?
Nie wiem, chyba 3. Jakby to jest po angielsku, dużo osób na Instagramie czytało to po angielsku.
Aha, w sensie ogólnie.
Tak. A w Polsce wyszła dopiero pierwsza część i nawet nie wiem, czy to już miało premierę swoją.
No nie, to jest przedpremierowe.
No ale ja nie wiem, ile to przed premierą kupiłam, wiesz? Czy to tydzień, czy... Ale nie będzie tu sobie pewnie daty taką...
No nie, to będzie rok.
No to nie wiem, czy długo przed premierą to kupiłam, ale no...
No.
No. I bardzo szybko też się skończyły, z tego co zauważyłam. Potem już na Instagramie było, że nie ma.
Mhm.
A jak ja nagrywałam te przebitki, to jeszcze było sporo, no ale...
To w sumie wziąłem książkę Jasona Schreiera. Nie pamiętam nazwy. Wciśnij reset. Napisał wcześniej Krew, Pot i Piksele. Fajny reportaż taki o najlepszych grach ostatniej tam dekady. Jakby, jakie były wzloty, upadki, jakie mieli problemy podczas tworzenia. Tutaj są głównie o studiach, które upadły na przestrzeni lat. No i to w sumie wziąłem w ciemno, bo zobaczyliśmy ją na SQN-ie. Zobaczyliśmy, że jest jeszcze promocja jakaś tam 3 za 2, więc Natalia sobie wzięła dwie kolejne książki, a ja sobie wziąłem to.
No, promocja 3 za 2, tak. Tak. Ja sobie zabrałam takie piękne książki. I to jest Marzyciel i Muza koszmarów. I taka śmieszna sytuacja, że ja w sumie mam torbę z SQN-a właśnie z tej książki, a jeszcze jej tego nie czytałam, więc postanowiłam, że zabiorę. I w sumie nawet nie wiem, o czym to jest, ale nie wiem, strasznie długo za mną te książki chodziły, a że była taka promocja, no to w sumie szkoda nie skorzystać, żebyś miał tę książkę chociaż.
No, Schreier to można w ciemno brać. Fajne, on zawsze jakby jemu ufają też wszyscy tam deweloperzy, że on często wyciąga jakieś rzeczy, których normalny dziennikarz by nie wyciągał.
Ale ładna jest ta okładka. No ładna jest. Mhm.
No.
Okej.
Kolejne to Stephen King, Komórka. To w sumie wziąłem pierwsze lepsze Kinga, bo nigdy go nie czytałem.
No to jest polecenie chyba Julki, no nie?
I to mi poleciła Julia właśnie, że kiedyś czytała i się podobało. No jedyny minus, że twarda okładka. Ja nie przepadam osobiście. No i zobaczymy. Nigdy, jak mówię, Kinga nie czytałem, a dużo osobom się podoba. Teraz zacząłem słuchać jedną książkę, no to podoba mi się, że są krótkie opisy.
A jak ta książka się nazywała? O.
Instytut. Jak na razie spoko, fajnie się słucha.
A nie przeszkadza ci na przykład ten język, jakim on pisze? Bo mi się wydaje, że on właśnie takim starym językiem pisze.
Nie, normalnie.
Nie? Tak? Bo jak ja czytałam...
Tu najbardziej mnie na razie lektor przeszkadza, bo strasznie szybko czyta.
Muszę sobie chyba zwolnić, bo tak się nie mogę.
Tak? A może masz automatycznie jakąś ustawioną tą?
No 1 nie, 1-0 jest.
Okej.
Ale tamten był wolniejszy lektor.
Okej. Na przykład mi coś nie podoba w książkach Stephena Kinga, że <clears throat> wydaje je parę wydawnictw i gdybyś chciał sobie uzbierać wszystkie książki tego autora, to albo masz właśnie mniejszą trochę okładkę, albo właśnie inny styl tych okładek i to takie trochę bez sensu, bo ładnie by wyglądały takie wszystkie na półce.
A, no. No. No to zobaczymy, czy mi to czymś...
Nie wiem. No ale ty nie zbierasz książek, więc...
Nie, ja tylko żeby przeczytać.
No, troszeczkę się różnimy, ale... To tak jak może widzieliście na vlogu, jeśli oglądaliście, to byłam na spotkaniu książki Żyletkę zawsze noszę przy sobie, bo jestem jedną z bohaterek i w ramach takiego podziękowania zostaliśmy zaproszeni przez wydawnictwo Filia na kolację właśnie po tym spotkaniu i na tej kolacji, nie wiem, to pani Olga chyba była? Nie pamiętam, jak się pani nazywała, ktoś, jakaś tam, nie wiem, kim ta pani była w sumie.
Nie pamiętam.
No kimś tam <laughs> ważniejszym, nie wiem. Powiedziała, że mogę sobie przyjść na następny dzień
Stanowisko.
na stoisko.
A, stoisko.
<laughs> Na stoisko i wybrać sobie książki za darmo, że zabrać. I mi było tak głupio w ogóle to zrobić. Tak weszliśmy, ja tak dzień dobry, i tak nie wiedziałam, czy mnie poznają, ale ten pan mnie poznał i powiedział, że mam sobie wybrać. No i wtedy zabrałam tylko jedną książkę, bo tak Patryk mnie zestresował w ogóle, że o nie, nie wiesz za dużo, bo lepiej zabrać mniej niż... I tak mnie to zestresowało. I wtedy sobie zabrałam Toksyczna pozytywność, bo bardzo mi się spodobał ten opis i bardzo tak mi się skojarzyło z Instagramem i z tym, co właśnie się dzieje tutaj na Instagramie, jak to potrafi być szkodliwe. No ale gdy chciałam właśnie powiedzieć temu panu, że no biorę sobie tą jedną książkę, to powiedział, żebym sobie więcej zabrała. I ja tak, ale ja nie wiem co. I tak trochę mi głupio było. Znaczy, wiedziałam co, ale oczywiście Patryk mnie tutaj przestraszył, że mam nie brać.
No bo to...
No nie, no tak mnie zestresowałeś wtedy.
Tak jest bardziej grzecznie, nie?
Okej. No to zabrałam sobie Centrum Śmierci i to jest książka chyba, która miała teraz premierę. Dzisiaj albo wczoraj. Nie wiem, dużo ją widzę na Instagramie i zaciekawił mnie opis, bo ja w sumie lubię takie jakieś tam lekarz sądowy, tak?
No ale Gimi też jest no, jako nowość chyba, no.
Okej, no to mi się wydaje, że to dzisiaj mogło mieć premierę. No i właśnie na początku chciałam sobie te dwie zabrać, no ale no, jak już mówiłam. No ale że ten pan powiedział, żebym sobie więcej zabrała, to wybrałam jeszcze tę. Ogólnie nie było wielu książek, bo zostały już takie resztki, bo my chyba w niedzielę poszliśmy, tak?
Tak, bo ty chciałaś w ogóle wziąć Mossa, bo tam strasznie ci polecali, żeby spróbować.
Albo... Tak. Tak, chciałam zabrać Mossa. Nie wiem, która to jest książka dokładnie. Została mi polecana taka o serii z jakimś liceum chyba, ale nie było jej już i tak troszkę smutno, no ale były te, więc jest okej. I to jeszcze, powiedzmy, że została mi wciśnięta, znaczy no tak śmiesznie to trochę brzmi, ale książka pani Agnieszki Olejnik, więc tą autorkę znam, ale nie czytałam jeszcze żadnej jej książek i to jest książka Już nie czekam. I to jakby nie wiem, o czym to jest, tak szczerze, bo po prostu pan jeden powiedział, proszę sobie zabrać jeszcze tą książkę, bo tutaj autorka siedzi, to od razu podpiszę.
Tak, bo tak, autorka jeszcze była.
I to takie miłe, że dostałam właśnie jeszcze tutaj podpis. No.
Tak. I w sumie to było spoko. Jakby opis nie brzmi źle. Ja mam trochę problem z polskimi autorkami i autorami, ale powoli zaczynam tego przekonywać, bo tak jak mówiłam, już chciałam Mosta przeczytać. Nie wiem, zobaczymy. Myślę, że to będzie coś po prostu takiego lżejszego.
Romansidło.
No, chyba tak. No ale zobaczymy. Jak nie, to twoja mama dostanie. W prezencie z podpisem dla Natalii.
No, moja mama <laughs> lubi.
<laughs> No.
No i moją ostatnią książką jest Outpost Glukhovskiego. Nie wiem, jak to się poprawnie czyta. Glukhovski.
Okej.
Autora Metro. Metro mi się bardzo podobało i książka, i gra. W sensie cała trylogia. Auto spoko, przeczytałem, zdążyłem, w sumie zaraz po targach go przeczytałem.
Okay. Chyba półtorej dnia ci to zajęło?
No, dosyć fajne, wolno się rozgrywała akcja, ale potem było takie fajne przyspieszenie, fajny też motyw, o co w ogóle tam chodzi. Nie jakby nie spoilerując. Więc co, więc będę musiał teraz drugą część sobie kupić, która chyba jest zwieńczeniem już całego cyklu tego.
Czy tylko dwie są książki z tego dodatku?
Czytałem opis tej dwójki i tak jakby z opisu wynika, że to jest koniec historii.
Okej.
Więc, że... No bo to tak się skończyło w takim otwarte zakończenie dosyć, więc...
A jak ci się bardziej podobało Metro, czy właśnie tak?
Nie, Metro. To dużo bierze pomysłów z Metra.
Mhm.
Jest trochę inny tam pomysł, ale Metro bardziej mam wrażenie... Tak jakby Metro było cięższe też takie. Tutaj to było takie, oni sobie żyli na powierzchni, a w metrze jednak jak był ten klimat, no choćby też rozbudowane, całe tam przecież było metro namalowane, trzeba było śledzić te stacje, znaczy nie trzeba było.
Okej. Takie rozbudowane, tak? Mhm. A tutaj nie ma mapki?
Nie, bo oni tutaj żyli na powierzchni, tutaj jakby nie było wojny nuklearnej, że oni nie mogą wychodzić.
Aha, okej. Okej. Czyli to jakby się nie łączy, tylko to jest po prostu dystopia, tak?
To jest tak. No, to nie jest ten sam jakby uniwersum, to nie jest to samo, to jest też takie postapokaliptyczne trochę, ale nie w taki sposób jak Metro, gdzie oni musieli rzeczywiście żyć pod ziemią i pod tą ziemią funkcjonować jako społeczeństwo.
Aha, okej. Okej. Ale szybko się czytało, no nie?
Tak, fajnie, fajnie napisane lekko. Takie dosyć przyjemne.
To dobrze. To jeszcze mam parę książek, które tutaj chciałabym pokazać. To już będzie takie troszeczkę szybsze, bo na targach dostałam tutaj prezent od Ali, bo Ala się pozbyła swojej maszyny do szycia i wie, że ja szyję, więc tutaj dała mi taką książkę i to takie słodziutkie, że akurat o mnie pomyślała przy tej książce. I kolejnym prezentem, który dostałam, jest Gdzie śpiewają raki. Tak, dobrze przeczytałam. I to jest prezent od mojej mamy i ogólnie ona sama jakby odkryła tą książkę dla mnie, a ja już ją chciałam kupić dawno, więc bardzo mi się podoba, że moja mama ogarnia, jaki mam wkus literacki. W tym haulu jeszcze chciałabym tutaj szybko pokazać książki, które przyszły mi dzisiaj i to są książki ze współprac z wydawnictwami. I pierwsza to jest od wydawnictwa kobiecego, Ludzi, których spotykamy na wakacjach. Wydaje mi się, że to będzie taka mocno, mocno wakacyjna książka, chociaż nie czytałam Beach Read, to słyszałam dużo takich różnych opinii na temat tej autorki i zobaczymy. Jakby, no, póki co mi się podoba. Znaczy tak opis czytając, więc zobaczmy.
I kolejne dwie książki to jest moja pierwsza współpraca z wydawnictwem Sonia Draga i to jest takie w ogóle kochane, że dzięki tym targom mam tą współpracę. Pierwsza książka to jest bardzo ładnie wydana fantastyka. Ja dawno nie czytałam fantastyki, bo raczej nie sięgam po takie typowo fantastyczne książki, ale ta była mi polecona, więc mam. I to jest księga Axlin. Nie wiem, jak to się czyta, chyba Axlin.
No, actually.
Coś takiego. Jakby też brzmi bardzo ciekawie. Nie wiem, czy Ciebie zainteresował na przykład ten opis. Bo mi się wydaje, że to może być takie coś innego, że to tworzona książka jest.
Trochę. Ja chyba bardziej lubię fantastykę taką cięższą, taką bardziej mroczną, a to jest taka, mam wrażenie, taka lżejsza, ale chyba sobie zobaczę po tobie.
Mhm, okej. Mhm. Okej. Ja właśnie mam problem chyba z taką cięższą. Tak, Sandersona tego co masz, to on będzie taki ciężki, no nie?
No, Sanderson właśnie, no, jak Władca Pierścieni to jest też taka ciężka fantastyka.
No, to dla mnie to właśnie chyba nie jest.
To mam wrażenie jest troszkę lżejsza, ale nie mówię, że ten, myślę, że sam ją przeczytam.
Ale piękne jest. Uwielbiam takie zdobienia. I tutaj drugą książką, którą mam od wydawnictwa Sonia Draga, jest Pięcioro małych Indian. I zabrałam ją dlatego, że po książce 27 śmierci Tobiego Obeda to po prostu mogę czytać o tym temacie wszystko, co jest. I Patryk też to musi przeczytać. Jakby nawet nie to, chodzi mi stricte o to, tylko o to właśnie 27 śmierci Tobiego Obeda, bo to po prostu myślę, że to jest świetne wprowadzenie do tego tematu trudnego, bo to jest taki typowy reportaż, a to jest już chyba literatura piękna, więc to może być takie, wiesz...
Tak, ja też to mam. Aha. No tak po opisie jest bardziej jako ten, jako nie jako nie reportaż, jako właśnie jakaś historia, no.
To?
Bo sobie przeczytałem opis w międzyczasie, jak tam coś robiłeś.
Tak, tak. Mhm. Tak, mi się też wydaje, że to właśnie będzie bardziej historia inspirowana tym, co się naprawdę działo.
No, to
Może a faktycznie będą prawdziwe wydarzenia, ale...
chyba wolałbym jednak reportaż z takiego tematu.
Mhm, no to właśnie tamten reportaż jest bardzo, bardzo dobry, ale no, jestem ogólnie ciekawa tego tematu i na pewno tamten reportaż jakby nie przedstawił Ci wszystkich informacji, które mógłbyś się dowiedzieć.
Mhm.
Więc dlatego chciałabym pogłębiać tą wiedzę i myślę, że to jest dalej taki temat na czasie. Mimo że to się działo bardzo dawno temu, to myślę, że dalej warto o tym czytać.
No, ale to niedawno, to ile? Rok temu było to, że znaleźli w sumie te ciała tych dzieci.
No ale to już od lat!
Więc to jakby od nowa się najątrzyła sprawa.
No tak, tak, tak. Mhm. No.
Więc to jest cały czas temat jakby, który jest powiedzmy na czasie, no jest świeży.
Świeże. No. No i co? No i to są wszystkie książki, które udało nam się kupić na targach. Jest ich całkiem sporo.
No, sporo w sumie dostałeś.
Sporo dostałam. Mało kupiliśmy, ale to w sumie dobrze, bo ja nie jeżdżę na targi po książki, ale cieszę się, że po targach udało mi się troszkę wkręcić Patryka w ponowne czytanie książek. Nawet sobie kupił Legimi, więc to jest, myślę, że duże osiągnięcie, bo jako ja jestem osobą, która nie słucha audiobooków, więc i tak zachęcam, żeby każdy jednak znalazł tą swoją drogę.
No ja myślałem w sumie też, że mi to nie w ogóle nie siądzie, ale jak nawet się bardziej skupiam, jak słucham nie muzyki, tylko coś, co gada, bo muszę się skupić wtedy tylko na tym i tylko na robocie, a nic po środku jeszcze.
Mhm. Prawda. Mhm. No fajnie, że możemy teraz rozmawiać o tych samych książkach, bo w ogóle Patryk przeczytał teraz Wróć przed mrokiem.
Więc przesłuchałem.
No, przesłuchał. Wróć przed mrokiem i to jest tak cudowne, że możemy teraz się wymieniać tymi opiniami i może jak nagram opinię Wróć przed mrokiem, to może ty też będziesz bohaterem tej filmiku, jeśli będziesz oczywiście chciał tutaj, wiesz, swoje zdanie powiedzieć.
Może. No, tam mam do powiedzenia, bo w sumie mam mieszane.
Uczucie. W sensie, no, bardzo mi się podobało, ale ta końcówka, mam wrażenie, była taka jakby już nie miała czasu.
Musisz to chyba przemyśleć, no nie? <laughs> Okej.
Co tam ma się dziać takiego fajnego, tylko tak na szybko jakieś.
No. Może troszeczkę, no. To myślę, że możemy w najbliższej przyszłości też nagrać taką pogadankę po prostu, no nie?
Możemy.
No. Okej. To kończymy. Jak ci się podobało, Patryk?
Spoko. Tylko niewygodne jest takie siedzenie.
Stresowałeś się? Jezu, mi też tak niewygodnie siedzi, jakby...
No więc to trzeba jakieś inne miejsce znaleźć tą kamerę.
Ale nie wiem właśnie. No, musimy. Ale było przyjemnie, jakby. Stresowałam się na początku, bo jednak zawsze nagrywam sama, ale to jest tak miłe jednak, że jesteś tutaj obok mnie i chcesz mnie wspierać w książkach.
No. Taka milutka nagle.
<laughs> Jaka milutka, zawsze jestem milutka, przestań.
Nagle, to jest słowo klucz. Wyjątkowo, o.
Okej, no to co? Kończymy.
Siema.
Pa! Ale sobie Romuś słodko śpi.